I wykonujemy mniej więcej 16 do 20 oddechów na minutę. Gdyby rzeczywistość była mniej stresująca, gdybyśmy pewnie wiedli bardziej spokojne i zdrowe życie, to nie potrzebowalibyśmy tyle narzędzi zarządzania stresem. Ludzie też są coraz bardziej świadomi tego, czego potrzebują. Takich bardziej bezpośrednich narzędzi, które pozwalają właśnie wspierać swoje zdrowie i tym jest właśnie oddech. A oddech jest tutaj takim narzędziem, który rzeczywiście możemy w łatwy sposób wprowadzić do terapii naszych podopiecznych. Ktoś cierpi na ból kręgosłupa, to jego oddech też się zaburzy. Therapy breathwork nie jest jakąś jedną metodą. To jest tak naprawdę system myślenia na temat oddechu.
Cześć, witajcie w podcaście szkoleniowym Fizjo4life. Ja nazywam się Natasza Geldon i nadajemy dzisiaj ze studia naszego warszawskiego Fizjo4life właśnie. Zaprosiłam do rozmowy dzisiaj wyjątkową gościnię. Jest to fizjoterapeutka oddechowa, a ja bym nawet pokusiła się chyba o stwierdzenie, że takie troszeczkę guru oddechu w Polsce. Tak, Sandra, nie rumień się. Sandra Osipiuk-Sienkiewicz,
Cześć, witam Was.
nasza głównodowodząca, jeśli chodzi o szkolenie terapii breathwork, pomysłodawczyni tego szkolenia i spec od oddechu. I w tym temacie zaskakująco będziemy właśnie dzisiaj rozmawiać, także zapraszam Was do wysłuchania tej całej rozmowy. I zacznijmy od bardzo takiego lifestyle'owego pytania. Czy oddech to jest chwilowy trend, czy to jest faktyczna potrzeba na rynku trenerów i fizjoterapeutów?
Nie uważam, żeby trening oddechowy czy oddech były taką chwilową modą. Uważam, że jest to po prostu odpowiedź na dzisiejsze czasy, w jakich żyjemy. Gdyby rzeczywistość była mniej stresująca, gdybyśmy pewnie wiedli bardziej spokojne i zdrowe życie, to nie potrzebowalibyśmy tyle narzędzi zarządzania stresem. A przez to, że raczej łatwiej nie jest <laughs> na co dzień, potrzebujemy coraz więcej narzędzi, żeby radzić sobie. I ludzie też są coraz bardziej świadomi tego, czego potrzebują. Nie tylko już ruchu, nie tylko psychoterapii, ale też takich bardziej bezpośrednich narzędzi, które pozwalają właśnie wspierać swoje zdrowie i tym jest właśnie oddech.
No dobra, ale ten oddech, którego ty nauczasz i który praktykujesz w pracy ze swoimi pacjentami na co dzień, to on może, powinien, łączy się jakoś z pracą z ciałem, z ruchem pod kątem właśnie takiej terapii też ruchowej?
Tak, jak najbardziej. Oddech to jest ruch i oddech też potrzebuje ruchu.
Bo gdybyśmy się tak zastanowili właściwie, co się dzieje, gdy oddychamy, no to robimy wdech i wydech. Porusza się nasza klatka piersiowa, porusza się nasz brzuch, poruszają się tak naprawdę też nasze ramiona, szyja, a gdyby tak się uprzeć, to tak naprawdę całe ciało.
Całe ciało.
Dokładnie. I wykonujemy mniej więcej 16 do 20 oddechów na minutę, więc wykonujemy tyle ruchów na minutę, które są cały czas przez całe nasze życie. Więc jeżeli coś tutaj jest zmienione, zaburzone, to możemy się domyśleć, że wszystkie te elementy wykonawcze oddechu będą inaczej pracować. A to nie są jakieś wyjątkowe mięśnie odpowiedzialne tylko za oddychanie. To są też mięśnie, które odpowiadają za ruch. Za ruch, stabilizację tułowia, no i oczywiście przepona, która tutaj jest głównym mięśniem oddechowym, ale też pomaga w przepływie limfy, krwi w naszym ciele i oddech wpływa też na regulację naszego układu nerwowego, co też jest niezbędne do tego, żeby jakość ruchu była dobra, ale też bezpieczna.
Mhm. Powiedziałaś o naszych czasach, zrozumiałe. Powiedziałaś o tym stresie i teraz jak często się zdarza w twojej praktyce, że te problemy, z którymi ludzie do ciebie przychodzą, właśnie ruchowe, napięciowe, bólowe, jakieś dolegliwości, pochodzą tak naprawdę od tego złego zarządzania oddechem? Oprócz tego, że pewnie bardzo często. <laughs>
<laughs> No właśnie, tutaj trzeba byłoby się troszeczkę nad tym zastanowić, trochę na zasadzie, co było pierwsze, bo nie możemy powiedzieć, że oddech jest tutaj jakimś głównym powodem. Na pewno jest tak, że pewne zaburzenia ruchowe czy psychofizjologiczne będą się odzwierciedlały też w zmianie oddechu. Czyli jeżeli coś nam dolega, to oddech też zareaguje. Czy jest odwrotny kierunek? Nie mamy na ten moment takiej stuprocentowej pewności. Na pewno są grupy pacjentów, którzy chorują też na choroby układu oddechowego, które rzeczywiście mają jakieś tendencje ruchowe, zmianę pozycji klatki piersiowej chociażby. Ale tak naprawdę nie jest tutaj ważna przyczyna, co było pierwsze. Ważne jest to, że zaburzony oddech, oddech, który nie spełnia swoich funkcji podtrzymujących zdrowie, będzie to też wpływało na pogorszenie objawów innych zaburzeń. Czyli możemy powiedzieć, że jeżeli ktoś cierpi na ból kręgosłupa, to jego oddech też się zaburzy ze względu na odczuwanie bólu, stresu, czy nawet jako funkcja w pewien sposób obronna przed tym bólem. I to może wtórnie pogarszać ból kręgosłupa. Więc jeżeli chcemy zacząć zarządzać tym bólem kręgosłupa, warto jest do tego dołożyć ćwiczenia oddechowe. Ale to nie jest tak, że możemy powiedzieć tak, że to na pewno jest wina oddechu, że nas boli kręgosłup.
A Dla mnie oddech jest też czymś przede wszystkim odruchowym, tak? Dzieje się troszeczkę poza moją świadomością i teraz mamy taką tendencję do mówienia, że ludzie jakby wiele rzeczy robią źle. Wstają źle, na toalecie siedzą źle, oddychają źle. Czy jest coś takiego jak złe oddychanie i czym to właściwie jest?
Złe oddychanie moim zdaniem jest takim skrótem bardzo dużym myślowym. Ja obecnie też staram się unikać używania, że ktoś źle oddycha. Taki zły oddech jest oddechem po prostu takim nieadaptacyjnym. Czyli ten oddech, który my prezentujemy, szczególnie w spoczynku, bo też tu od razu powiem, że wyróżniamy i oddech funkcjonalny, spoczynkowy i czynnościowy, one też się będą różnić. Taki oddech po prostu nie wspiera naszego zdrowia i samopoczucia. A powinien być takim czynnikiem, który sprawia, że się lepiej czujemy, lepiej funkcjonujemy. I jeżeli dzieje się coś, co zaburza ten oddech, czyli mówimy tutaj o nasileniu się jakichś czynników zaburzających, to wtedy ten oddech przestaje właśnie spełniać tą swoją funkcję taką wspierającą. Nie jest adekwatny do tego, co potrzebuje nasze ciało. I taki oddech możemy uznać, że jest złym oddechem, jako skrót myślowy.
A jak w takim razie przekonałabyś trenerów, trenerki do tego, że warto się jednak zainteresować tym oddechem, w momencie, w którym oni by się upierali, że dla nich ważniejszy jest ruch i w sumie wolą zainwestować pieniądze w kurs, który będzie ich uczył narzędzi stricte ruchowych, niż takich oddechowych, skoro ten oddech jest jeszcze, wiesz, szarą strefą.
<laughs> Po pierwsze, coraz więcej wiemy, że nie jest to do końca taka szara strefa, więc mogę powiedzieć, że jeżeli ktoś się tym teraz zajmuje, to wyprzedza <laughs> konkurencję, więc to jest pierwsza rzecz. Każdy pacjent oddycha. Tak? I jeżeli potrafimy z tym oddechem pracować, to mamy dodatkowe narzędzie w naszym zasobie, które możemy używać. I przede wszystkim tutaj podkreślałabym to, że oddech jest łatwo dostępny. Jest prosty, tani do wdrożenia i jest powtarzalny dla pacjenta. Pacjent czy klient podopieczny będzie mógł te techniki samodzielnie wdrażać, powtarzać, a więc dajemy konkretne narzędzie pacjentowi, co jest też często najważniejsze w procesie terapeutycznym, bo jeżeli pacjent nie będzie powtarzał danych ćwiczeń, nie będzie technik mógł zrobić w domu, no to wiemy, że nasza praca nie będzie, pójdzie na marne, dokładnie.
Mhm. Pójdzie na marne.
A oddech jest tutaj takim narzędziem, które rzeczywiście możemy w łatwy sposób wprowadzić do terapii naszych podopiecznych. A kolejna sprawa jest taka, że oddech jest na tyle szerokim zagadnieniem, że praktycznie każdy pacjent, z czymkolwiek by do nas nie przychodził, może od nas dostać wsparcie w postaci treningu oddechowego. Oczywiście dobrze dobranego.
Więc znowu, nawet jeżeli przychodzi do nas pacjent, z którym na przykład jakąś jednostką chorobową nie mamy doświadczenia, ale jak umiemy sprawdzić oddech, umiemy przeddiagnozować, wprowadzić wywiad z tym pacjentem, to będziemy mogli tej osobie nawet pomóc, nawet jeżeli by to się miało wiązać z tym, że ta osoba musiałaby pracować z kimś innym, ale już będzie miała poczucie, że od nas dostała wsparcie, bo oddech właśnie taki jest. Te ćwiczenia oddechowe są i dla pacjenta, i dla terapeuty łatwe do wdrażania.
Tak, to też ostatnio powiedział Damian Wesołowski, jeden z naszych szkoleniowców od oddechu, gdzie Damian jest człowiekiem postury bardzo mocnej i to jest trening siłowy w jego wykonaniu versus oddech. I też powiedział, że to jest właśnie ta funkcja wspierająca cel, do którego po prostu dąży się z pacjentem czy klientem na sali treningowej. Dobra, Sandra, to powiedz mi konkretnie, jakich narzędzi, żeby to było takie namacalne, takie mięsiste, jakich narzędzi ty na swoich zjazdach, bo masz ich teraz 3, bo to jest ta zmiana, która została wprowadzona względem pierwszej edycji, terapii breathwork już się rozwinęło.
3 obecnie.
3 razy na żywo weekendowo widzisz się z grupą. Jakie narzędzia ci ludzie od ciebie dostaną? Ci trenerzy i ci fizjoterapeuci i w ogóle tam potem porozmawiamy jeszcze, kto może przyjść.
<laughs> Tak. Ja przede wszystkim tak myślę, że uczę myślenia i analizowania. Ja w ogóle uważam, że therapy breathwork nie jest jakąś jedną metodą. To jest tak naprawdę system myślenia na temat oddechu. I ja przede wszystkim chcę moich kursantów nauczyć myślenia i analizy, bo nie możemy dać jednego algorytmu pracy z pacjentem. My musimy nauczyć, jak badać oddech, jak diagnozować, jak przeprowadzać testy, z czym się wiążą zaburzenia oddychania, tak, żeby dobrać jak najlepszy program terapeutyczny dla podopiecznego. I ja właśnie tego uczę. Ja uczę, czym są funkcje oddychania, uczę, czym są zaburzenia oddychania i przede wszystkim uczę diagnostyki i analizy takiej całościowej. I moim celem przede wszystkim jest właśnie to, żeby pokazać, że z wielu różnych narzędzi każdy może skorzystać w swojej pracy z różnymi pacjentami. I właśnie ten cały kurs jest tak skonstruowany, żeby dać jak najwięcej narzędzi. Nie dlatego, żeby je wszystkie zawsze używać w pracy z każdym pacjentem, ale żeby potrafić wybrać to najlepsze narzędzie i ten najlepszy program dla danego pacjenta.
Czyli to, że tam są zajęcia z logopedką, z fizjoterapeutką stomatologiczną, z fizjoterapeutką specjalizującą się w chorobach pulmonologicznych, to nie powinno przerażać uczestników, bo to nie jest tak, że zaraz mają być specami od tam płuc i w ogóle wszystkiego, tylko raczej ma dać jakiś szerszy obraz w ogóle skąd, co, po co i jak.
Dokładnie tak.
Ja zaczęłam pracować z oddechem już kilkanaście lat temu. Ja pamiętam swoje początki. Tak naprawdę no, w ogóle moja pierwsza styczność z jakimś treningiem oddechowym, właściwie bardziej rehabilitacją pulmonologiczną, to było takie raczej, że to jest nudne i tam się nic nie dzieje. Po czym zaczęłam coraz więcej z tym pracować i zobaczyłam, że rzeczywiście mamy tu ogromny potencjał, żeby prowadzić te treningi. I w procesie pracy z pacjentami przez te kilkanaście lat sama zaczęłam coraz więcej uczyć się różnych metod, bo widziałam, że nawet jak przyjdzie do mnie jeden pacjent, który ma na przykład problem związany z obszarem miofunkcjonalnym, to mi brakowało narzędzi, żeby tej osobie pomóc. Albo nawet nie tyle co wdrożyć mu ten trening, tylko rzeczywiście sprawdzić, czy to nie jest obszar, który wymaga wsparcia. I dlatego, jak ja już tworzyłam cały ten program breathworku, to zależało mi na tym, żeby te osoby, które trafią, nie miały tych problemów, co ja. Tak, że szukają, jak pomóc pacjentom, żeby one to miały. Nawet jak to nie będzie coś, co na co dzień będą używały, to jeżeli im się przytrafi taki pacjent, który tego potrzebuje, te osoby mu pomogą. One będą potrafiły jak pokierować, dać podstawowe ćwiczenia, albo nawet będą potrafiły ćwiczyć z pacjentem te ćwiczenia, które są zalecone przez innych specjalistów.
Mhm.
Oczywiście zawsze to zależy od tego, kto w czym się dokładnie później będzie ktoś specjalizował, ale im mamy szerszy pogląd, szerszą wiedzę, tym lepiej możemy pomagać pacjentom. I tak naprawdę o to w tym wszystkim chodzi, żeby być po prostu skutecznym w terapii.
Jak mamy już doświadczenia z tą pierwszą grupą, te 18-17 osób, które skończyło i jest na razie jedynymi 17 osobami w Polsce, to jakie ty efekty widziałaś u nich?
Mhm. Mhm.
Był jakiś taki element zaskoczenia, że oni w ogóle mówili, o wow, tego nie było, albo nie spodziewałem się.
Tak, w ogóle chyba dla mnie najbardziej takie poruszające było to, że dostawałam takie wiadomości, prawda, prywatne, że do kogoś przyszedł pacjent, jeszcze byli w trakcie szkolenia, ale przyszedł pacjent, oni już wiedzieli, co zrobić, że widzą więcej. Najczęściej to, co mówią ludzie właśnie po tych wszystkich zjazdach, szkoleniach, to to, że dostrzegają dużo więcej w oddechu, że wcześniej nie wiedziały, co się dzieje, bo po prostu nie miały tej wiedzy, więc nie mogły tego dostrzec, tak? A teraz jak wiedzą, to dostrzegają. I pacjenci byli zadowoleni, pacjenci byli poruszeni. Już dzielą się ze mną absolwenci sukcesami, opiniami od pacjentów. Naprawdę to jest bardzo budujące, że wiem, że na rynku pojawiło się właśnie te 17 osób, które są naprawdę specjalistami w terapii oddechowej.
Dla kogo tak naprawdę jest ten kurs? Bo w tej pierwszej grupie mieliśmy naprawdę mega przekrój, bo były i fizjoterapeutki, fizjoterapeuci, i trenerzy, i była, zdaje się, jakaś psychoterapeutka.
Tak, nawet tak więcej.
Była joginka, były dziewczyny od fitnessu.
To co tak naprawdę, bo wiesz, mówi się tak z reguły, że jak coś jest dla wszystkich, to jest dla nikogo, nie? To co te poszczególne grupy mogą dla siebie tak naprawdę z tego wziąć, zabrać, wyciągnąć?
Ja myślę, że na ten kurs trzeba spojrzeć w taki sposób, że to jest kurs, który daje ci nowe, nowe kompetencje zawodowe. Jeżeli w swojej pracy spotykasz się z ludźmi, którzy będą potrzebowali treningu oddechowego, to jest to idealny kurs, żeby zaproponować im nową formę terapii. I mówmy tu też o tym, że to jest też nowy sposób na zarabianie pieniędzy dla tych osób, bo jeżeli do ciebie trafiają te osoby i tak widzisz, że podopieczni, cokolwiek nie robisz, mają problemy oddechowe i pracujesz z tymi ludźmi, to czemu nie wprowadzić nowej usługi, czyli usługi trening oddechowy.
Mhm.
Oczywiście można te techniki wdrażać do swojej podstawowej pracy, czyli tak jak jestem trenerem personalnym, trenerką personalną, to wplatam sobie elementy. Jak najbardziej ten kurs też do tego przygotowuję, ale jeżeli chcesz mieć trening oddechowy jako oddzielną usługę, albo w ogóle wyspecjalizować się w zawodzie trenera oddechu, których jeszcze nie ma tak dużo, a potrzeba będzie coraz większa, to ten kurs przygotuje cię od początku do końca, żeby właśnie to robić.
A uważasz, że na rynku jest dużo osób, które, i nie chodzi o krytykowanie, bo po prostu czasem nieświadomie włączają pracę z oddechem na tak zwanego czuja swojego własnego, a tak naprawdę nie wiedząc, jakie mogą być tego konsekwencje?
Na szczęście trening oddechowy nie jest niebezpiecznym narzędziem, że możemy komuś zrobić krzywdę, aczkolwiek można. To nie jest tak, że całkiem nie. Ale powiedzmy, nikt nie będzie miał uszczerbku <laughs> na zdrowiu trwałego. W każdym razie, jeżeli nie wiemy, co robimy z tym oddechem, albo po prostu właśnie bezrefleksyjnie podchodzimy do prowadzenia terapii, to przede wszystkim ta terapia nie będzie skuteczna, albo może pogorszyć czyjeś samopoczucie. I ta osoba po prostu po pierwsze nie dostanie wsparcia, a po drugie może się zrazić do tych technik, co wcale nie znaczy, że jeżeli zrobiliśmy jakieś techniki i my nie czujemy tego, że to jest coś dla nas, że całkiem trzeba skreślić trening oddechowy, bo może trzeba właśnie zaproponować inne techniki. I myślę, że to jest największy problem obecnie, że jest duża łatwość dostępu do pojedynczych ćwiczeń albo do konkretnych pojedynczych metod, a nie ma żadnej metody, która byłaby dla wszystkich.
Czyli nie ma takiego kontekstu nałożonego, takiego jakiegoś schematu, procedur?
Nie może być, bo każdy pacjent jest inny, tak jak nie ma jednej idealnej metody nigdzie, czy to w fizjoterapii, czy w treningu.
No tak, wy mi zawsze mówicie, to zależy, nie?
Dokładnie, i tutaj jest tak samo, to zależy. I jeżeli my się trzymamy tylko jednego konceptu, to możemy po pierwsze nie mieć skutecznych tych terapii, a po drugie gdzieś tam wpadać w jakieś schematy, które sprawią, że tylko określona grupa ludzi będzie do nas trafiała, a pozostałe osoby może wręcz będą negowały to, co my robimy. Więc jeżeli chcemy rzeczywiście wzmacniać swoją pozycję specjalisty w treningu oddechowym, to trzeba rozumieć, co się robi i dlaczego wybieramy dane narzędzia. Jeżeli tego nie mamy, no to niestety ta skuteczność terapii trochę będzie 50-50. Czasem się pewnie uda, czasem się nie uda, tak? A mamy dążyć do tego, żeby jednak osiągać te sukcesy terapeutyczne.
Na rynku jest też teraz sporo takich dłuższych, krótszych, różnych, online'owych czasem kursów z oddechu. Nie są to kursy trenera medycznego oddechu, ale są to jakieś tam kursy oddechowe. A czemu ty sama też masz różne kursy swoje? A jesteś dumna z terapii breathwork? Czym to się tak naprawdę różni?
Jestem bardzo dumna. <laughs> I tak, nie powiem nieskromnie i powiem tu, mając za plecami tak naprawdę wszystkich naszych specjalistów, z którymi prowadzimy to całe szkolenie,
Wymusiłam. A jest ich 15 bodajże.
a jak nie więcej już pogubiłam <laughs> się, ilu nas jest. W każdym razie i to jest, uważam, nie tylko na skalę Polski wyjątkowe, ale na skalę świata, bo ja mam też kursy skończone międzynarodowe z terapii oddechowych i nie tylko. I uważam, że to, co stworzyliśmy, wyróżnia się naprawdę wśród wszystkich kursów, które są dostępnie obecne na całym świecie. Bo ten kurs jest naprawdę kompleksowy. I ja nie jestem alfą i omegą we wszystkim, dlatego poprosiłam osoby, które są alfą i omegą w swoich działkach, żeby to poprowadziły. Więc naprawdę znalazłam osoby, które są najlepsze w tym, co robią i które też mają podobny styl myślenia o pracy terapeutycznej jak ja. Czyli taki styl myślenia bardzo analityczny i bardzo taki skupiony na indywidualizacji pracy z pacjentami, a nie powielania jakichś schematów. Większość metod, które są obecne na rynku, to są po prostu jakieś algorytmy. To są ćwiczenia według jednej jakiejś metodyki.
Skróty.
Skróty. I to jest okej. To może być okej, tylko że to nie jest pełne. To nie sprawia, że w momencie, kiedy trafia do ciebie do gabinetu pacjent, dajesz mu najlepsze.
Mhm.
Dajesz mu wtedy to, co masz. A ja chciałam stworzyć taki kurs, gdzie rzeczywiście dajesz osobie w gabinecie, która ci zaufała, to, co najlepsze.
Powiedziałyśmy sobie, że to jest kurs, który daje ci nowe kompetencje, czyli tak trochę jakby kształci cię do zupełnie nowej rzeczy. Ale czy rozumiesz przez to na przykład, że pani Zosia, która jest do tej pory księgową, może przyjść na ten kurs, nie mając, nie wiem, wiedzy anatomicznej, czy o biomechanice ruchu i tak dalej, i na przykład będzie to jej nowa kariera, ścieżka taka zawodowa?
Nie, ja bym bardziej pomyślała o tym kursie jak takie studia podyplomowe. Tak samo jak mamy różne studia.
Okej. Czyli podstawa jakaś powinna być.
Tak, jak mamy jakieś studia podyplomowe, które też zazwyczaj wymagają jakiegoś konkretnego kierunku ukończonego, tak samo jest, uważam, że tutaj.
Wiedzę można nabyć, tak? Można się samemu próbować uczyć anatomii, fizjologii, ale pracy z pacjentem, umiejętności diagnozowania, bezpieczeństwa takiego nawet pod kątem medycznym, tego już się sami nie zawsze nauczymy. I te podstawy, które nabywamy w pracy w innych zawodach, takich okołomedycznych, czy w właśnie takich zawodach jak joga, fitness i tak dalej, czyli już mamy doświadczenie w pracy z człowiekiem, gdzie wiemy, jakie są przeciwwskazania do ruchu po prostu, albo potrafimy dobrać już ćwiczenia do pacjenta, to już daje nam większy manewr do tego, żeby móc sięgać po inne narzędzia, bo mamy bezpieczną tą podstawę, ten fundament. A to jest najważniejsze, żeby osoba, która trafia do terapeuty oddechu czy trenera oddechu, była po prostu w bezpiecznym środowisku.
Obalasz na kursie, jakbyś mogła tak uchylić, wiadomo, że nie będziemy teraz mówić, czego dokładnie uczysz i tego opowiadać, ale jakbyś mogła tak uchylić rąbka tajemnicy i powiedzieć, jaki mit oddechowy obalasz na kursie.
Wow!
Czy w ogóle obalasz mity, nie?
<laughs>
Albo jaki jest mit?
Wiesz co, kiedyś, jeszcze parę lat temu bym powiedziała, że obalam mity, a teraz uważam, że tych mitów jest coraz mniej, <laughs> bo po prostu wiedza się bardzo zmieniła przez ostatnie lata na temat oddychania.
Okej.
I też myślę, że osoby, które trafiają na kurs na tym poziomie, to raczej już ciężko jest je wkręcić. Ale na pewno to, co obalam, to to, że trening oddechowy jest nudny.
Więc jeśli chcesz się dowiedzieć, jak bardzo nienudny jest trening oddechowy, Sandra, myślę, że jeszcze jedno słowo, jedno zdanie takie od ciebie do zachęcenia do udziału w kursie.
<laughs> Jeżeli chcesz naprawdę zwiększyć swoje kompetencje, wyróżniać się na rynku, ja już teraz mogę powiedzieć, że nasi absolwenci dopiero co skończyli, a już robią super rzeczy.
Ja ich obserwuję na Instagramie, więc oni naprawdę w tym siedzą teraz i pracują w ogóle jak szaleni.
Tak, naprawdę. Tak, i mają ręce pełne roboty. Chcesz wyprzedzić innych i naprawdę prowadzić skuteczny trening oddechowy, to naprawdę zachęcam, żeby dołączyć do naszej ekipy Therapy Breathwork i zobaczyć, czym tak naprawdę może być trening medyczny oddechu.
Druga edycja, wydanie, można tak żartem powiedzieć, wydanie drugie poprawione, tak jak się mówi o książkach. Także ja też zachęcam. Sandra, bardzo ci dziękuję za naszą dzisiejszą rozmowę i w opisie do tego filmu znajdziecie wszystkie niezbędne informacje.
Również dziękuję.
Cześć!
Cześć.